I co się kryje w prezencie? W prezencie się kryje sześćdziesiąt kasy, które zostawiliście pod tamtym odcinkiem, bo zostawiliście sześć łapek w górę, a jedna łapka w górę to dziesięć monet, więc teraz też zostawcie łapkę w górę, a ja się w tej chwili z, z wami witam. Hej, cześć, witajcie z tej strony Calak, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj ze mną Skwara.
Cześć.
I dzisiaj chciałam wam powiedzieć, że Skwara pracuje w biurze i mogę zdawać prawo jazdy, bo w końcu jest ktoś, kto o, pracuje tam i, i nadzoruje, jak zdaje prawo jazdy, no bo szef Skwary, co jakby na to wyjechał do innego kraju i nie mogę. No. Czy ta kamera musi tutaj na drzwi patrzeć? A nie, ona się, ona się rusza. O kurde. Kurde.
Ona musi tu patrzeć.
Ona się rusza. Mi się wydaje? Nie, wydawało mi się. To jest z kubka od kawy zrobione. Dobra, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Em, chce, chce pan zdać prawo jazdy, tak?
Tak.
Em, dobrze, to kosztuje dwadzieścia monet.
Dobrze, zapłacę, bo mi na szczęście daliście pieniądze. Dziękuję wam, widzowie, więc zostawcie jeszcze raz łapkę w górę. I myślę, że możemy iść już zdawać, tak? Rozumiem?
Rozumiem?
Dobrze? Dobrze?
Poczekaj, poczekaj, to nie jest takie łatwe. Em, stań tutaj gdzieś. Dobra, muszę, ja będę ci mówił pytania, a ty musisz na to odpowiedzieć. Co robimy, y, kiedy widzimy żółte światło?
Tak, tak. Eee, przygotowujemy się do stanięcia albo ruszenia samochodem, no bo zależy w którą stronę, no bo jest zielone, potem żółte, a potem czerwone, albo czerwone, potem żółte, a potem zielone.
Dobra, zrozumiałem. Y, jeden punkt dla pana z pięciu.
Następne pytanie? Następne pytanie.
Co, co robimy, kiedy widzimy znak stopu?
No, stoimy.
Dobrze, teraz czas na kolejne pytanie. Mm. Kto ma pierwszeństwo, auto czy pieszy?
Zależy, czy są pasy.
Dokładnie. Kolejny punkt.
A teraz co robimy, kiedy na drodze spotykamy takie jakby zwa... zwalniacze? Co wtedy robimy? Czy jedziemy szybko, czy zwalniamy?
No zwalniamy.
Dokładnie, czwarty punkt. Ym, teraz czas na kolejne pytanie. Proszę poczekać, mam to napisane tutaj, tylko to znajdę.
Widzę, jak pan patrzy się na tą książkę, co leży na biurku.
Cicho. Dobrze, ym, teraz ym, pytanie. Po której stronie jedzie się do przodu? Po prawej czy po lewej?
W sensie jak do przodu?
E, Jak, jak auta jadą do przodu, to po którym pasie? E, Po prawym czy po lewym?
No po prawym, no.
Dokładnie, jeden punkt, bo nie jesteśmy w Ameryce,
Ale w Anglii jest po lewym.
Ale w Anglii jest pole.
takie rzeczy. Nie jesteśmy w Anglii.
Dobra, piąty punkt, a miało być pięć, więc mogę już jechać?
Dobra. Mogę już jechać?
Ym, tak, teraz y, proszę za mną pójść do samochodu.
Tak, biegnę, tak, biegnę.
Tędy.
Lecę, pędzę.
Proszę tędy przeskoczyć.
Okej, okej.
I dobrze, teraz czas, żeby pan pokierował.
Dobra.
Tutaj e, w prawo. Dobrze, dobrze. Em, I tutaj slalomem przy, obok płotków.
Wymijanie. Easy, easy.
Easy, easy.
Hmm, ten, ten przedostatni trochę dobrze, proszę jechać dalej. Dobrze, dobrze. A teraz mamy parkowanie. Musi par, pan zaparkować tyłem y, tutaj. Musi pan tu zaparkować tyłem.
Tylko mam, mam taki mały problem, że nie mogę się obrócić. Nie, nie widzę, co jest na tyle, a czujników to auto nie ma, ale okej.
Takie mamy auta testowe, lepszych nie ma.
Dobrze, dobrze.
Dobrze. Y, teraz proszę do przodu. Em, I tutaj mamy parkowanie równoległe. Mam nadzieję, że pan wie, co- co tu trzeba zrobić.
Proszę pana, nie jesteśmy na wyścigach Monster Trucków.
Ale to auto nie ma hamulców. W tym jest problem.
Tym jest problem.
To, to auto jest przygotowane na wszystko, nawet jakby panu wsiadły hamulce samochodu.
No dokładnie, jest na czysto, nawet bez hamulców.
No dokładnie.
Dobrze, proszę pan, proszę, niech pan wyjedzie przez to ogrodzenie i gotowe, i zdane. Znaczy, to się okaże, czy zdane. To pan robi za drifty. Hmm. Do, do, dodam to do oceny.
<laughs>
Proszę się zatrzymać. Stop, stop.
Ale jak to auto nie ma hamulców, to jak?
Ale jak to auto nie ma hamulców, to jak?
Jak to nie ma hamulców? Dawaj to przesiadaj. Dobra. Ym, co ty robisz? Przesiadaj się, ja teraz prowadzę.
No parkuję.
Parkuję.
Przesiadaj się. Dobra, wyskakuj, wyskakuj.
Zaparkowane.
Zaparkowany.
Czekaj tu, a ja idę sprawdzić twoją ocenę.
Widzowie. Czemu to mnie śmieszy? Uff.
Proszę pana. Że, żeby zdać ten test, trzeba było mieć trzydzieści punktów.
Ja mam minus
Ja mam minus
Na, na,
dwadzieścia.
dwadzieścia.
na, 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 na samym... Yy, odjąłem panu kilka punktów, bo maksymalnie można mieć trzydzieści pięć punktów.
Ja mam dokładnie
Ja mam dokładnie
I powiem tak,
trzydzieści.
trzydzieści.
stracił pan pięć punktów, ale, ale nie tylko. Niestety z przykrością ogłaszam, że zdaje pan!
<laughs> Z przykrością. <laughs> Pan się chyba boi.
Pan się chyba boi.
Widziałeś jak, widziałeś jak driftowałeś, nie moja wina.
Bo dopiero się uczę driftować. <laughs>
Oddawaj samochód, ty zły, ty zły, oddawaj.
Muszę go odstawić na miejsce.
To go odstaw, tą, tą całą drogą, którą zjechałeś. Ty, tędy proszę wjechać i przejechać całą tą trasę. Już mnie nie obchodzi, jak to zrobisz. Po prostu.
Dobrze, to najpierw <laughs> parkowanie równoległe.
Halo, nikt ci nie każe e, e, tu parkować, po prostu przejść tą całą trasę, że, żeby tam dać to...
Przodem parkowanie.
Przodem parkować.
Potem rampa.
Mogę się założyć, że a to nie zwolnią, naprawdę.
Samochód żyje. O, i widzi pan?
Do, dobra,
O, i widzi
I
dobra, idź do...
pan, i hamulców nie ma zamontowanych.
hamulców nie ma zamontowanych.
Idź do swojego domu, ja to podyskutuję z szefem, co z tym zrobić. Zostaw już to auto.
<clears throat> Parkuję.
Ono, ono cierpi przez siebie.
Parkuję.
Idź do domu, ja, ja pogadam z szefem o tej sytuacji.
Zaparkowałem.
Zaparkowałem.
Ja idę zadzwonić do szefa, tyle lepiej idź do domu już.
Mhm. Widzowie, lajka zostawcie, bo ja, ja umrę ze śmiechu z tego czegoś. Dobra, jesteśmy już w domu. I sobie tak patrzę, jakie rzeczy miałem w planach. I wam powiem taką jedną rzecz, ale to w następnym odcinku wam powiem, a w tym odcinku to załatwię.
Halo, jesteś?
Tak, jestem, jestem, a co?
Tak, jestem, jestem, a co?
Ja nic, pogadałem z szefem i jutro powiedzą, co, o co, co się stanie.
No dobra, dobra. To jeszcze na lamie mogę pojeździć.
Trzeba będzie to pozwyejmować.
Idź. Nie, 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 nie śledź mnie.
Nie, nie, nie. Co mam zrobić?
Nie śledzić mnie.
Okej, idę do swojego domu, bo w końcu mam tam rzeczy, kuchnię.
Dobra, widzowie. Skwara poszedł. To ja idę to załatwić, co mówiłem. Więc już lecę i pędzę. <clears throat> Dobra, już idę załatwić, szybko załatwiam i wracam do domku. <clears throat> Ja już biegnę i powiem wam wszystko w domu. Dobra, przechodzimy sobie przez pasy. Pukamy. Halo, Skwara, jesteś w domu?
W domu? Jestem, jestem, już, już.
Bo chciałem <clears throat> ci powiedzieć, że na następny odcinek załatwiłem taką jedną sprawę, ale to się dowiesz i, no, w następny odcinek. A, a, ty nie masz palety, dobra. Chciałem się załatwić, tak jak ryba w, w wodzie, ale okej. Hmm, o, i w ogóle wam nie mówiłem, ale się przebrałam, bo już jest po świętach, dlatego już nie jestem taki świąteczny. Masz jakieś jedzenie czy coś?
Mam kuchnię, ale nie, zro- nie robiłem jeszcze zakupów.
A masz wodę w czajniku? O, mleko masz.
Mleko to akurat mam. Nie wiem, czy ono jest zgniłe, czy nie, ale wypij.
No to lepiej <laughs> nie piję. Dobra, dobra.
Ale, ale w czajniku jest woda.
Ale woda jest z oceanu, a ja mieszkałam kiedyś w oceanie.
A to pewnie suszyli ocean i twoi bracia zginali, żeby zrobić tą wodę.
To dlatego mrożonki są z nich w sklepie.
Dobra, chodź ze mną. Przechodzimy sobie przez park. Ktoś w ogóle zgapił ode mnie dom, ale okej. Ale chodź, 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 chodź. Sobie tu usiądziemy. Ty też siadaj. I widzowie, myślę, że to by było na tyle z tego odcinka, więc to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Na razie i pa pa!
Pa.